Nazwa Zennoa to jest połączenie dwóch wyrazów azjatyckiego zen, czyli równowaga, harmonia, spokój, i polinezyjskiego Noa. Powstała więc firma Zennoa, projekt Zennoa, jak go określamy, i twórcą tego wszystkiego jest człowiek, który się nazywa John Wadsworth. Człowiek niezwykły, naukowiec, przedsiębiorca, człowiek, który właściwie stworzył absolutnie podwaliny do nowej branży, kompletnie nowej branży. Dziś jest nazywany ojcem superżywności. Kształcił się w dziedzinie badania żywności John Wadsworth przez wiele lat, potem prowadził swoje laboratorium i ponad ćwierć wieku temu wyniósł na światowe rynki Morinda citrifolia, dziś popularnie nazywaną noni, owoc noni czy sok z owoców noni. I to był pierwszy tak zwany super sok, pierwszy. Pierwszy. Równolegle z Johnem Wadsworthem przyłączył się do niego bardzo szybko dr Afapalu. Dr Afapalu, który pochodzi z Tonga, wyspy na południowym Pacyfiku, czyli jest Tonganinem, możemy o nim powiedzieć. Wychował się tam, jak właściwie chłopiec tam się urodził, spędził tam kilka lat, 10-12 lat. Jego mama, jego babcia były uzdrowicielkami, takimi polinezyjskimi z tego rejonu i właśnie owocem noni, rośliną noni głównie leczyły. Ale taka ciekawostka tylko, że dr Afapalu jest w prostej linii w ósmej generacji od króla Tonga. Zawsze o tym mówi, zawsze to podkreśla, więc ja tutaj sobie pozwolę powtórzyć. Natomiast jest to człowiek, który oczywiście później kształcił się w Stanach. Człowiek, który ma przeprowadzone bardzo dużo badań, ma dziesiątki publikacji, jest bardzo uznanym w świecie naukowcem. I ci dwaj panowie stworzyli napój niezwykły. Poprzez blisko ćwierć wieku badań, zaangażowania, analiz stworzyli produkt, który ma potężne składniki odżywcze, ma wspaniały smak i przynosi niesamowite korzyści, czyli takie trzy w jednym, trzy w jednym można powiedzieć, to znaczy najwyższej jakości składniki pochodzące z bardzo szczególnych miejsc na Ziemi. Zastosowana została tutaj pradawna wiedza, czyli każdy z składników ma swoją historię wielowiekową, czyli liczącą tysiące lat, oraz zastosowali również oczywiście odkrycia nowoczesnej nauki. To wszystko jest połączone razem i wynikiem tego wszystkiego jest absolutnie fenomenalny suplement, to za mało powiedziane, to żywność funkcjonalna, Nuku Hiva. Nuku Hiva, który określamy kreatorem zdrowia. Nazwa Nuku Hiva pochodzi od wyspy Nuku Hiva, która na archipelagu Markizów, czyli to jest północny rejon Polinezji Francuskiej, jest no, jedną z najpiękniejszych wysp. No, wszystkie wyspy oczywiście są piękne, ale jest to wyspa, która jest prześliczna, bajkowa.
Od jej nazwy John Wadsworth jej nazwę zastosował na ten napój Nuku Hiva, ponieważ tam dobre ponad ćwierć wieku temu właśnie podjął decyzję, żeby noni wynieść w świat. Żeby noni wynieść w świat. Nuku Hiva zawiera ponad 1500 składników fitochemicznych, czyli składników odżywczych, które służą naszemu zdrowiu. I gdybyśmy mieli jakby określić to szczegółowo, to dostarcza nam właściwie najmocniejszego zestawu takich pełnowartościowych składników odżywczych, które po prostu cały temat superżywności tak zwanej, superżywność to jest ta żywność, która spełnia zadanie żywności, a jednocześnie bardzo dobrze wspiera prozdrowotnie organizm, czyli wnosi tą superżywność na kompletnie nowy poziom i skuteczności, i jakości. I to jest bardzo ważne. Jak wspomniałem, wszystko się zaczęło na Nuku Hiva, zaczęło się dobre ćwierć wieku temu. John Wadsworth tam się znalazł, szukał rozwiązań różnych, szukał informacji na temat noni, ponieważ trafił na <clears throat> informację poprzez znajomego, że coś takiego istnieje, a ponieważ takich materiałów konkretnych nie było, ponieważ owoc był bardzo dobrze znany w rejonie Pacyfiku Południowego, czyli Polinezja Francuska, właściwie cały ten pas okołorównikowy, no ale w Stanach nie był specjalnie znany wówczas, więc no poza może takim rozdziałem, sporą informacją w podręczniku przetrwania żołnierza Armii Amerykańskiej walczącego w tropikach, taki podręcznik wydany w czasie II wojny światowej i tam było dużo poświęcone właśnie noni, jak korzystać z noni, żeby przetrwać, żeby przeżyć, żeby rany leczyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie znalazł się na tej Polinezji Francuskiej, przemieszczał się tam z wyspy na wyspę, od chałupy do chałupy i tam podjął decyzję, że wyniesie noni na światowe rynki. Tam się dowiedział, jak fenomenalny jest to owoc, jak fenomenalna jest to roślina. Owoc, drzewo, które owocuje 365 dni w roku. Drzewo, które no ma 4, 5, może 6 metrów wysokości, które no rodzi całe, jak mówię, non-stop cały rok na tej samej gałęzi. Sorki, na tej samej gałęzi macie owoce w różnym stadium rozwoju. Od maluśkiego noni, kwiatuszka noni do takiego gotowego do zerwania noni. Absolutnie fenomen. I kiedy John Wadsworth wyniósł na światowe rynki napój z noni, który stał się standardem generalnie dla wszelakich napojów noni, równolegle inni naukowcy zaczęli badać kolejne superowoce, bo okazało się, że tych superowoców jest sporo różnych. John Wadsworth również bardzo mocno się tematem zainteresował. Zaczął również badać kolejne superowoce i w całej tej ścieżce, jak możecie zobaczyć tutaj, to jest ta ścieżka Johna Wadswortha od takiego słoika w 1993 roku z noni do Nuku Hivy, do produktu, który właściwie w 2017 roku wyszedł na światowe rynki, ale w tej butelce, w jakiej mamy go dzisiaj, w 2018 pojawił się i dziś z niego właśnie korzystamy. Nuku Hiva ma fantastyczny skład, dlatego że składa się z dwóch rodzajów noni, to jest podstawa, czyli noni pire oraz nektaru noni poddanego fermentacji. Ale jest tutaj jagoda acai, jest tutaj również ananas, jest tutaj winogrono Concord, mamy tutaj też parę innych składników, czyli wodę kokosową, bardzo ważne, mamy jagodę acai, mamy czarną porzeczkę i czerwoną malinę z naszych rejonów tutaj, naszego rejonu obszaru geograficznego i mamy mango, czyli to jest skład Nuku Hivy, ale bazą tutaj jest noni. Noni pochodzące z dwóch sposobów przetwarzania. To jest bardzo ważne, przygotowanie, bo noni puree to jest coś, co wiele firm stosuje do swoich produktów, gdzie noni dodaje, natomiast nektar poddany fermentacji w środowisku wody kokosowej, to jest tradycja z Markizów, to jest tradycja z Tonga, to jest tradycja z Samoa, z różnych miejsc na południowym Pacyfiku, gdzie chciano uzyskać z noni jeszcze więcej składników, żeby miało jeszcze więcej mocy i to właśnie John Wadsworth tutaj zastosował. Gdybyśmy wzięli 1500 składników, ponad 1500 składników odżywczych, fitochemicznych, czy nutraceutyków, jak mówimy często, znajduje się w noni. Gdybyśmy wzięli tylko 8 z 1500, wzięliśmy sobie 60 ml, taką daweczkę małą i wzięli tylko 8 z 1500 tych składników, to zobacz, mój drogi, moja droga, jaki ekwiwalent stanowiłoby tych 8 składników. To tylko przykładowo jest wzięta ekwiwalent witaminy A, C, E, B1, B9, B12, ekwiwalent resweratrolu, cynku, prawda? W 60 ml Nuku Hivy, w 60, tak? Czyli naprawdę, a 1500 jest tych składników. To jest bardzo ważne. Teraz tak szybciutko, pokrótce pozwól, że tak błyskawicznie opowiem Tobie o tych składnikach. Pierwsza sprawa to jest oczywiście noni puree. Blisko 250 składników odżywczych. Imponująca gama korzyści zdrowotnych. Imponująca naprawdę. Można sobie wejść do sieci, można sobie wejść na Wikipedię, poczytać troszeczkę, można znaleźć setki, setki, setki artykułów, informacji, opisów. Wejść sobie na PubMed, amerykańską domenę, na amerykańskiej domenie rządowej, tak zwana biblioteka artykułów, badań klinicznych i tak dalej. Tam są setki publikacji na temat noni. Fenomenalny produkt, fenomenalny owoc. Gdybyśmy tak mieli wymienić parę tych działań, efektów, jest znakomitym antyoksydantem, chroni wątrobę, obniża poziom cholesterolu, poprawia odporność, wytrzymałość, odnawia organizm. Także fenomenalny składnik. Drugi bardzo ważny składnik to jest jagoda acai. Noni to Polinezja Francuska, Południowy Pacyfik, jagoda acai to Brazylia, to Amazonia, prawda? Jagoda acai, fenomenalny skład, fenomenalny owoc, zmniejsza oznaki przedwczesnego starzenia się. Gdybyśmy mieli tak podsumować, parę rzeczy znaleźć, takich, które warto podkreślić, to jagoda acai jest bogata w antyoksydanty, może nie tak jak maki, I w aktywator NRF2. Bardzo ważny, może nie będę wgłębiał się w temat, ale bardzo, bardzo ważna sprawa. Pomaga unikać dysfunkcji w mitochondriach i odbudowuje te mitochondria. Działa bardzo pozytywnie na mitochondria, czyli te nasze elektrownie komórkowe. To jest bardzo ważne działanie właśnie jagody acai. Obniża poziom tej hemoglobiny glikowanej HbC A1C, czyli chodzi o związki AG, końcowe produkty zaawansowanej glikacji. Bardzo pozytywny wpływ ma. Kolejny składnik bardzo ważny to jest woda kokosowa. Nie mleczko, ale woda kokosowa, prawda? 96 składników odżywczych i przede wszystkim i sportowcy, i lekarze na całym świecie stosują wodę kokosową jako znakomite źródło elektrolitów, w bardzo dużej mierze po to, aby zapobiegać skurczom mięśni na przykład, prawda? Gdybyśmy mieli więcej powiedzieć o wodzie kokosowej, no to zobacz, absolutnie najbardziej taka sterylna i zdrowa woda. Absolutnie. Działanie antyoksydacyjne znakomite, poprawia cyrkulację krwi, chroni wątrobę, wspiera zdrowe stany zapalne, działa antyoksydacyjnie, no cała masa różnych ważnych efektów wynosi pozytywnych do naszego zdrowia. Jagoda maqui. Jagoda maqui to znowu Argentyna i Chile, tamten rejon, 78 składników odżywczych, przebogata w antocyjany, które znakomicie działają na serce. Jest bardzo, bardzo, bardzo korzystne dla serca. Poprawia czy ustabilizuje poziom cholesterolu we krwi, działa pozytywnie na reakcję zapalną. Myśmy mieli tak znaleźć przynajmniej główne te składniki. Posiada najwyższy ORAC, czyli to jest ten taki test w Kanadzie wymyślony kiedyś tam, prawda, wśród owoców na bycie antyoksydantem. Pomaga obniżyć poziom cukru we krwi, ma właściwości neurochronne, zawiera kwas omega również, wpływa na zdrowie oczu. No bardzo dużo korzystnych efektów działania. Kolejny składnik to ananas. To ananas. Źródło bromelainy na przykład. Fantastyczne źródło bromelainy, która wspiera regenerację, gojenie się ran, wspiera zdrowie stawów, poprawia system odpornościowy, wspiera zdrowie jelit. Bardzo szerokie, szerokie, wspaniałe działanie. Oczywiście można powiedzieć dużo więcej na ten temat, prawda? Obniża, przede wszystkim podnosi poziom odporności, obniża poziom cholesterolu, wspiera proces trawienia, jest świetnym antyoksydantem. No, bardzo dużo, bardzo dużo korzyści mamy w ananasie, oprócz smaku pysznego oczywiście. Kolejny składnik to winogrono Concord. Winogrono Concord, wpływ korzystny na aktywność płytek krwi, na poprawę krążenia. Więcej, gdybyśmy mieli na ten temat powiedzieć, już sobie tylko przewinę kawałeczek.
To wspiera zdrowie serca znakomicie, jest przebogate w polifenole, znakomity antyoksydant, poprawia funkcję w komórkach układu siateczkowo-śródbłonkowego, bardzo ważny układ, no, bardzo szeroki zakres działania, bardzo korzystny. Mamy dalej malinkę, naszą malinkę, pyszną czerwoną malinkę, 316 składników odżywczych. Wspiera leczenie otyłości, wpływa na właściwy poziom cukru we krwi. Oprócz tego, gdybyśmy mieli znów wymienić trochę składników, to spowalnia proces starzenia się, jest bogata w polifenole, poprawia poziom percepcji na przykład, prawda? Spowalnia starzenie się skóry, które wywoływane jest najczęściej tymi negatywnym działaniem warunków środowiskowych, prawda? Także bardzo dużo pozytywnych rzeczy, jedzmy dużo malinek, no tu mamy fajnie w soku, ale też kiedy jest sezon na maliny, to warto tymi malinkami się objadać. Zachęcam. Kolejny składnik to czarna porzeczka, to też nasz rejon geograficzny. Zawiera witaminy C 4 razy więcej niż pomarańcza, gdybyśmy wagowo wzięli, prawda? I jest znakomitym owocem, który wspiera system immunologiczny, zwalcza zmęczenie, a zbierając to wszystko razem, no to redukuje uszkodzenia tkanki mięśniowej, wspiera zdrowe stany zapalne, wspiera ochronę jelit, obniża ilość końcowych produktów zaawansowanej glikacji, tak zwanych związków AGE. No, bardzo, bardzo, bardzo ciekawy składnik. No i mamy <clears throat> mango. Mango, które wynosi blisko 400 składników odżywczych. Fenomenalne. Wpływa na układ odpornościowy, wpływa na zdrowy wygląd skóry i ponadto <clears throat> spowalnia degenerację plamki żółtej, prawda? Dzięki temu, że zawiera zeaksantyny. Posiada witaminę C, witaminę A, błonnik, no, całą masę składników fantastycznych, naprawdę wspiera utratę wagi, prawda? To mango indyjskie ma działania naprawdę wyjątkowe. Także super, super, naprawdę znakomity składnik. I to są składniki Nuku Hivy, czyli absolutnie mamy do czynienia z wyjątkowym suplementem. Suplementem, który właściwie stworzony jest ze świeżych i poddanych fermentacji składników, sprawdzonych, naturalnych. I one w bardzo bezpieczny sposób działają na nasz organizm, redukują zmęczenie, wpływają na podniesienie tej codziennej wydajności organizmu. Wiele, wiele, wiele korzystnych działań, wspomagają metabolizm, bardzo dużo naprawdę wielkich korzyści, wspaniałych korzyści. Jak wspomniałem poprzednio, to jest wynik pracy, ponad ćwierć wieku pracy Johna Wadswortha, doktora Fapalu, związany z badaniem noni oraz zbieraniem różnych informacji na temat noni oraz innych superowoców. Gdybyśmy mieli wymienić składniki, które znajdują się w Nuku Hiva, znaczy gdybyśmy mieli wymienić korzyści, które wnosi Nuku Hiva do naszego zdrowia, do naszego życia, <clears throat> to jest ich ponad 100 różnych, bardzo różnych. Nie chcę tego wszystkiego wymieniać, bo i tak już powiedziałem dużo, mówiąc o składnikach samych. Ten wpływ jest naprawdę przemożny, przeogromny. <clears throat> My jesteśmy oczywiście, wiadomo, częścią przyrody. Jesteśmy bardzo podobni do drzew i do kwiatów. Bardzo, prawda? Potrzebujemy się właściwie odżywiać, jesteśmy tym, co jemy w dużej mierze. Oczywiście, że jestem tym, kim myślę, że jestem, nie, ale jestem też tym, co jem, nie? No to jest bardzo ważne. Czasami można bardzo dobrze myśleć, a jeść byle co i może być problem wielki, prawda? Odwrotnie też oczywiście, <laughs> ale generalnie dobre jedzenie sprzyja dobremu myśleniu. I teraz pomyśl, mój drogi, moja droga, jakby się czuł, czy jakby się czuła, jakbyś funkcjonował, czy funkcjonowała, gdybyś każdego dnia był, czy była w stanie skorzystać z takiej kompletnej dawki żywności. Wszystkich tych niezbędnych każdego dnia minerałów, enzymów, składników odżywczych, tego wszystkiego, które potrzebujesz. I mało tego, i to wszystko przygotowałby dla ciebie ktoś, kto się na tym fenomenalnie zna. Bo ja wiem, my często mówimy, ja też przez lata mówiłem, że ja się zdrowo odżywiam, bo zielone rzeczy sobie jakieś tam kupiłem, prawda? Już się zaraz zdrowo odżywiam. Ja często spotykam ludzi, którzy zawsze już mówią, ale ja się zdrowo odżywiam, słuchaj, my tam sobie kupujemy tam szczypiorek jakiś tam, prawda, i tak dalej. Ja myślę, że pewne rzeczy, jeżeli mają rzeczywiście korzystnie wpływać na nasz organizm, pewne rzeczy trzeba oddać w ręce fachowców. I ja Johna Wadswortha znam <clears throat> lat 17 w tej chwili. Jest dla mnie człowiekiem absolutnie wiarygodnym, kompletnie wiarygodnym, dlatego że stworzył nową branżę związaną z Moringa citrifolia, czyli z noni. Stworzył <clears throat> produkt, który przez lata był wzorcowym produktem, absolutnie wzorcowym. Wniósł korzyść zdrowotną i nie tylko w życie milionów, milionów ludzi na całej ziemi. Przedsięwzięcie, które prowadził, wniósł na 5 kontynentów, ponad blisko 80 krajów. Po prostu zrobił coś fenomenalnego, coś niesamowitego. Nuku Hiva jest kontynuacją, projekt Zena jest kontynuacją tego wszystkiego, czego ten człowiek dokonał. To są naprawdę wielkie rzeczy, fantastyczne sprawy. Tak mówię o tym, bo być może dla ciebie, mój drogi, moja droga, to jest pierwszy kontakt dzisiaj z informacją o Johnie Wadsworthie, może nie. Nie jest nas tam wielu, tak zerknąłem sobie od razu tutaj w tym moim smartfoniku, że jest nas łącznie ze mną aż 5, no ale jest fajnie, fajnie, że jesteście, słuchajcie, to jest naprawdę bohaterski wyczyn, że dzisiaj jesteście, także cieszę się ogromnie. Słuchajcie, co jeszcze tak już do brzegu dobijając, że tak powiem. 60 ml Nuku Hivy, czyli taki kieliszeczek, 50 to wszyscy wiemy, jak wygląda, no setka też wiemy, więc 60 też wiemy, jak wygląda. Nic nie sugerując oczywiście, ale te 60 ml Nuku Hiva stanowi fantastyczny ekwiwalent całodziennego zapotrzebowania organizmu na owoce i warzywa, czyli te wszystkie składniki, które w owocach i warzywach powinniśmy spożywać dziennie. Ludzie, którzy zajmują się dietetyką, dietetycy właśnie mówią, że powinniśmy dziennie jeść 5 porcji warzyw i owoców, że to jest taka dawka, która jest nam niezbędna, żebyśmy mieli te wszystkie niezbędne witaminy, minerały, to wszystko, co jest nam potrzebne. I Nuku Hiva, 60 ml Nuku Hivy dostarcza właśnie takiej porcji. Oprócz tego, że noni zawiera wiele fantastycznych związków, które chronią nasz organizm, na przykład irydoidy, grupa związków fenomenalna, jeśli chodzi o system odpornościowy. Fenomenalna, naprawdę. Karotenoidy, flawonoidy, to wszystko jest ważne i super, ale irydoidy potrafią przetrwać bardzo trudne warunki, potrafią przetrwać długi proces przechowywania, przetwarzania. To jest wielki plus, to jest wielki plus noni na przykład, potężny w porównaniu do wielu innych owoców, produktów i tak dalej. I teraz fantastyczny produkt dla dzieci, dla dorosłych oczywiście, ale dla dzieci. Dzieci potrzebują tej codziennej, odpowiedniej dawki składników odżywczych, po to, że potrzebują nabierać sił, potrzebują rosnąć, a wiemy, jak dzisiaj jest z dzieciaczkami, z warzywami. Wiemy doskonale, że te warzywka i te owocki to może jeszcze, ale z warzywami to jest totalny problem. Dzieci dzisiaj się zajadają jakimiś hamburgerami, chipsami, jakimiś cudami na kiju, przepraszam, popijając to wszystko kolą czy innymi słodkimi napojami. Widzę, że ktoś tu coś napisał albo się tylko przywitał. O 7 porcjach owoców warzyw. A, o, Mariusz, widzisz, mówi, że Światowa Organizacja Zdrowia mówi już o 7. No tak, no wiesz, to też jest dużo, sporo tych piramid żywieniowych, ale jakoś powiedzmy takie 5 porcji dobrych to jest dobra, dobra daweczka, nie? W każdym bądź razie tak to wygląda. I teraz, moi drodzy, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Świetne dla dzieci, świetne dla dorosłych. Oczywiście jest na rynku dużo produktów noni. Są również te produkty, które John Wadsworth wcześniej stworzył, które były fenomenem przez tamten czas. Natomiast wierzcie, wszystko idzie do przodu, wszystko się rozwija. Dzisiaj mówię do was tutaj z kompletnie innego miejsca niż mój dom, zupełnie gdzie indziej jestem. Mówię do was dzięki temu, że Steve Jobs miał kiedyś na tyle siły, na tyle wizji i na tyle wytrwałości, że pokazał w 2007 roku pierwszego iPhone'a i zaczęła się era smartfonów tak naprawdę na poważnie. Co chcę wam przez to powiedzieć? Ano to, że są ludzie, którzy zmieniają bieg świata tak naprawdę. I to samo jeśli chodzi o tą zdrową żywność, o żywność funkcjonalną.
Są ludzie, którzy zmieniają bieg świata, podejście, myślenie. John Wadsworth jest właśnie taką osobą. Stworzył napój, który jest absolutnie fenomenem. Nuku Hiva jest absolutnie fenomenem. Jaka jest różnica między Nuku Hivą a innymi sokami? Gdybyśmy mieli zrobić takie porównanie, to chyba najprościej, najbardziej obrazowo będzie mniej więcej taka, jak różnica między banknotem 1000-dolarowym a 100-dolarowym. 100-dolarowy jest dobry, nie? Dlaczego nie? Ale który chciałbyś mieć tak naprawdę? Który lepiej mieć w kieszeni? No dobra, no nawet niech będzie, jak powiesz, no dolary, a to dolary, to tam przejdźmy na złotówki. No to, no tak, ale nie mamy takiego banknotu 1000-złotowego, jeszcze nie mamy, jakieś 500 złotowych się szykują, ale jest 200 złotych, chciałbyś, czy 10 złotych na przykład, no niech będzie takie porównanie, czy 20, nie? No jest różnica. W każdym razie to jest to. I dlaczego tak wielka różnica jest? Dlaczego to noni, ta Nuku Hiva jest tak fenomenalna? Przede wszystkim dwa sposoby przygotowania noni, te dwie metody połączone ze sobą dają przeogromną siłę temu produktowi. Do tego to działanie synergiczne z acai, z maki, z tymi innymi składnikami powoduje, że to jest po prostu power, potężny power. Pierwszy sposób, mówię, to jest przygotowania, to jest ten klasyczny, typowy, gdzie jest wyciskany sok z noni, a drugi polega na tym, że nektar noni poddany jest fermentacji w środowisku wody kokosowej. Ten drugi sposób pochodzi z Tonga, pochodzi z Markizów, pochodzi z różnych obszarów Polinezji, gdzie chciano uzyskać noni o bardzo dużej mocy, gdzie chciano, żeby to noni było naprawdę wielkim powerem. Co robiono? Na przykład na Tonga, na Markizach rosną tak zwane kokosy królewskie. Kokos królewski to są takie duże orzechy kokosowe i wykorzystywano je do tego, że wypełniano je w środku, tamta woda kokosowa, wypełniano je owocami noni, całymi kompletnie, prawda? Czyli to zamykano i wieszano w chałupach pod dachem i one sobie tam fermentowały w środku to noni, w środowisku wody kokosowej przez 60 dni z reguły. I uzyskiwano nektar noni, który został poddany fermentacji, ponieważ to sfermentowało tam, to sfermentowało, a wiemy, że proces fermentacji jest nieprawdopodobnie korzystny dla naszego zdrowia. Prawda? Wiele rzeczy, a różnego rodzaju kiszonki, nie kiszonki, prawda, które są bardzo zalecane, sprawiają, że możemy być zdrowi. I tutaj to noni poddane fermentacji posiada bardzo dużo bardzo ważnych składników, prawda? I tych związków jest bardzo, bardzo dużo, bardzo ważnych, bardzo istotnych, bardzo pomocnych. Mamy ponad 96 związków, na dzień dzisiaj no blisko setka związków, których jest więcej w nektarze noni poddanym fermentacji niż w noni pire albo nawet w niepoddanym fermentacji nektarze noni, prawda? Więc chodzi o to, że ta fermentacja w środowisku wody kokosowej powoduje coś nieprawdopodobnie mocnego, nieprawdopodobnie ważnego. Moi drodzy, Żeby jakby jeszcze bardziej do brzegu dochodzić, tu jest tylko kilka badań, to jest tylko taki rzut, ja nie chciałbym wam mówić tutaj o badaniach klinicznych, opowiadać wam całe masę historii, bo tego jest bardzo dużo oczywiście, tego jest bardzo dużo, można znaleźć bardzo wiele rzeczy, wpływu noni na mózg, wpływu noni na wątrobę, wpływu noni na żołądek, nie wiem, na płuca nasze, na cały organizm, działania na poziomie komórkowym, no multum, multum, multum rzeczy, prawda? Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tylko takie jeszcze kilka porównań. To jest porównanie noni, Nuku Hivy, do tego noni, które John Wadsworth 3 lata temu zrobił w firmie, którą właściwie zostawił, którą opuścił i stworzył Zennoa. Poprzednią firmę prowadził i stworzył Zennoa. To jest takie porównanie butelkowe, mniej więcej tych produktów do siebie, cenowo, jak to wygląda, ilością irydoidów tej grupy związków, bardzo ważne, oprócz tego, że w Nuku Hivie jest jeszcze cała masa właśnie ekwiwalentu warzyw i owoców, prawda, składników. A to jest takie porównanie też cenowe, jedna butelka z czym się może mierzyć, prawda? No więc to jest po prostu nieprawdopodobne, jedna butelka Nuku Hivy, biorąc pod uwagę ilość irydoidów, ilość składników, fitoskładników, ekwiwalentu owoców, warzyw zawartych w jednej butelce, no po prostu jest to coś nieporównywalnego, coś niesamowitego. Jeszcze tak dla przypomnienia, że ma wspaniały smak, ma niesamowite właściwości, te niesamowite korzyści wnosi do naszego zdrowia. Mamy tych korzyści bardzo, bardzo dużo, bardzo ważnych i możemy Nuku Hivę kupować w dwupaku, w czteropaku albo w ośmiopaku. W ośmiopaku jest najbardziej korzystnie, bo wychodzi nam najtaniej. W czteropaku nam wychodzi w granicach chyba 170 zł za butelkę przy dwóch butelkach, mniej więcej. Jak chcemy kupić w czteropaku, to nam wyjdzie w granicach 150 zł za butelkę, 145, 150, czyli kiedy cztery butelki. Jak kupimy 8 od razu, no to nam wyjdzie gdzieś 120 zł za butelkę. Okay? To jest piękna sprawa, super cena, no tak to wygląda. I cóż, mój drogi, moja droga, zajęło mi to 30 minut dzisiaj, może trochę długo, ale jak mówię, okoliczności przyrody były troszeczkę inne. Mam nadzieję, że było mnie słychać. Chciałbym, żebyście mi tylko na czacie potwierdzili, czy było mnie na pewno słychać dobrze przez ten czas, czy było mnie widać i słychać. Napiszcie mi tylko tak. Ktoś jeden, kto jeszcze tam śledzi może tę moją prezentację, napisze mi tak, było cię słychać i Mariusz, fajnie, bardzo ci dziękuję, Mariuszu, więc daliśmy jakoś radę, jak to się mówi, ogarnęliśmy system, prawda, bo to tak często też się mówi w tych czasach. Dla tych z was, którzy chcieliby jeszcze z nami spędzić troszkę czasu dzisiaj, mamy przygotowane spotkanie na Zoomie, a widzę, że jest tutaj Ania, jest Filip, jest Krysia, jest Mariusz, oczywiście jest Wanda. Słuchajcie, gdybyście chcieli dzisiaj porozmawiać czy posłuchać takiego krótkiego Krótkiego mojego może mini wykładu i Krysi na temat kolejnej części Erika Worre, natomiast mojego przede wszystkim pod nazwą Najważniejsza osoba na świecie, bo sobie przygotowałem parę rzeczy takich dotyczących najważniejszej osoby na świecie. Jutro mamy takie święto akurat też, które uświadamia nam wiele rzeczy, jak bardzo powinniśmy myśleć o tej najważniejszej osobie na świecie, jak bardzo powinniśmy do niej podchodzić i próbować ją zrozumieć i pomóc jej w rozwoju, w działaniu, w tym, żeby iść do przodu, prawda? Także będę miał na Zoomie do spotkania dzisiaj o 21:00, a więc jeżeli ktoś Was chce, zapraszamy. Krysia już tutaj pokój Zooma dała, można sobie skopiować to. Punkt 21 będzie pokój otwarty, że tam za minutę może 21 i wówczas opowiemy Wam troszkę o tych tematach, które przygotowaliśmy. Zajmie nam to gdzieś może z 30, 35 do 40 minut, prawda? Dobra, tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. I co? No co mamy jeszcze? No za tydzień oczywiście mamy w czwartek kolejny webinar produktowy, natomiast w poniedziałek usłyszycie bardzo dużo ciekawych informacji o projekcie Zanoa, które przedstawi Wam Krysia Jarczewska. Także <clears throat> zapraszamy bardzo i na poniedziałek, i na czwartek. I do zobaczenia dzisiaj na Zoomie i na kolejnych, kolejnych, kolejnych spotkaniach. Dzięki wielkie. Waldek Uberna, gdzieś z Polski.